Cześć, witajcie na moim kanale po wielkiej przerwie, ale powracam z nową serią i chciałbym Was zachęcić do zasubskrybowania, ponieważ będą się pojawiać coraz nowsze filmy z tej serii lub z innych gierek, a więc zaczynajmy. Dzisiaj mam do was, dla Was do zaprezentowania nową paczkę modów Caveopolis. Jest to paczka modów polegająca na tym, że jesteśmy zamknięci w cave'ie i będziemy próbowali się z niego wydostać. Mamy mnóstwo trochę modów. Na początku y, takie fajne ugodnienie, jakie tutaj mamy, to jest taki teleport, który się może później przyda. Książka z teamami i tak dalej. Myślę, że to będzie zbędne, bo i tak jesteśmy w jednym teamie, więc możemy to wywalić. I w sumie co, zacznijmy i przejdźmy do questów. Y, trochę zaczyna się podobnie jak Stoneblock, ale będziemy musieli zdobywać takie jakby rzeczy, które będziemy odblokowywać. Będą one wypadać z różnych kamieni. I tutaj macie przykład, że na przykład wypadają stone pebbles, takie jakby kawałki tego stone'a i przy pomocy K craftujemy je w całego stone'a. I tutaj mamy taką zakładkę World, gdzie możemy zobaczyć, na jakim poziomie występują dane bloki, co bardzo nam ułatwia, szczerze Wam powiem, że naprawdę to ułatwia sprawę, bo nie musimy się zastanawiać, czy iść do góry, czy iść na dół, jak głęboko musimy zejść i żeby to znaleźć, więc to jest bardzo fajne. I tutaj Wam pokażę, jak właśnie skraftować crafting. Musimy stone'a, ze stone'a zrobić bricksy, bo nie ma innej możliwości niestety, bo myślałem, że jest też, że po prostu ze stone'a się robi od razu, ale no niestety jest to inaczej zrobione. Więc co, robimy sobie stone'owe patyki, ale musimy trochę sobie pokopać i właśnie tutaj odblokowywuję questa z Mossy Stone'em. Ogólnie bardzo chcę tu szybko przelecieć te questy, bo jakby nie są one jakieś trudne na samym początku, powiem wam, moi drodzy, więc no co ja mogę wam powiedzieć? Głównie to będzie zdobywanie tych kamieni i szukanie ich na całym świecie. No bo w sumie to jak ktoś by chciał zacząć z tą paczką, to na początku sobie bez problemu poradzi. Linia questów jest taka, że prowadzi nas za rękę. Bardzo lubię w sumie takie paczki, bo nie jestem jakimś też bardzo dobrym zawodowcem w tych paczkach modów, ale no bardzo mi się to podoba też, jak prowadzi ta linia questów, a nie jak mamy takiego kitchen sinka i wrzucone wszystko i musimy się domyślać, co zrobić po kolei. To takie bardziej dla zaawansowanych osób polecam takie paczki, a ta paczka będzie idealna dla osób bardzo początkujących z modami. Nie jest ona jakaś bardzo duża, przez co większość osób sobie, większość osób będzie mogła w nią zagrać bez problemu. No i tutaj widzicie, że mamy tą linię questów. Możecie sobie oglądać w tle, że ono, postępujemy po prostu sobie w niej, bo w sumie y, No, zbytnio więcej nie muszę tłumaczyć, co i jak zrobiłem, bo wszystko macie pokazane. Więc tak jakby stwierdzić, no to bardzo fajna paczka, jeszcze raz wam to powiem i zachęcam naprawdę do zagrania sobie w nią. I co odnośnie filmów z tej paczki, będą się one pojawiać w ciągu tygodnia raz. Na początku mam taki plan, żeby zobaczyć, czy aktywność wróci, czy nie. I mam nadzieję, że wróci, więc jeszcze raz wam przypomnę, zasubskrybujcie kanał i zostawcie lajka, żeby pokazać mi, że się bardzo podoba. I tą serię bym chciał bardziej poprowadzić taką bardziej monologową, że w tle będzie leciała rozgrywka z całej gry, a ja będę dodawał takie swoje komentarze i prowadził z wami rozmowę na temat tej gry, bo myślę, że to jest takie, będzie lepsze w wykonaniu, e, chyba że później już przejdziemy na taki wyższy, zaawansowany poziom, no to wtedy będę tłumaczył dokładnie co i jak i wam pokazywał, ale teraz na początku no to widzicie, że o, tutaj na przykład wydobywam y, mączkę kostną przez rozbijanie kalcjum, y, czyli bodajże skały wapniowej, coś takiego mi się kojarzy, bo kalcjum to będzie też wapń, coś takiego, e, no, ale właśnie to widzicie i tutaj też odhaczamy te bloki w świecie i możemy sobie zaliczyć już prawie całego. I tutaj bardzo ważne, zapomniałem o tym, że trzeba tam zrobić jeszcze pochodnie i później się to odblokuje i później do tego wrócimy, bo powinno, jeśli zrobimy wszystkie questy, to pojawi się taki jakby dźwięk zaliczenia tego poziomu. I tutaj właśnie y, fajna tam metoda z tym jakby mchem, który by został dodany i na tej paczce jest też zaimplementowany, bo mamy fajne pozyskiwanie materiałów z tego i właśnie tu widzicie, jak sobie go pozyskuję przez stone'a. Też bardzo mi pomaga w niszczeniu stone'a. Będziemy też y, widzieli, jak to później się dzieje na naszym, ale bardzo fajna mechanika. Nie doceniałem wcześniej tego mchu, ale na tej paczce modów fajnie został on wykorzystany, więc taki dodatkowy plus, można by powiedzieć. No i co? Dalej z questami lecimy. To najważniejsze, żeby lecieć z tymi questami, bo to one będą właśnie pokazywały całą drogę. I tutaj właśnie będę wykopywał sobie miejsce na nasze drzewko, z którego będziemy drewno pozyskiwać. Właśnie widzicie, jak to robię. I przy użyciu mączki kostnej wyrasta nam drzewo. I mamy tutaj coś takiego jak Vein Miner, który pozwala nam ścinać bloki jednym uderzeniem. Jakby, znaczy nie jednym uderzeniem, tylko że zbijamy jeden blok i zbija się reszta. O, i tutaj mamy jeszcze zaliczony właśnie ten chapter pierwszy. Przez to, że nie zrobiłem tej pochodni, a teraz ją podniosłem. Ale wracając do tego Vein Minera, większość osób pewnie kojarzy, że niszczymy jeden blok i niszczy się całe wszystkie bloki przylegające tego samego typu do tego. I po prostu y, kosztem głodu to się dzieje, ale no tutaj możecie zobaczyć, że dalej sobie progresuję z questami. Nie są one jakieś bardzo ciężkie. E, w ogóle pierwszy odcinek, mogę wam to powiedzieć, że będzie się opierał głównie na takich e, bardzo fajnych, miłych questach. Dopiero drugim, co już mogę wam zdradzić, że już powstał, że jest prawie gotowy, e, będzie czekał na was. Zależy od chęć w ogóle zaangażowania w ten kanał, no to was przede wszystkim i mnie, no to może się wcześniej pojawi niż za tydzień, ale no zobaczymy. Musicie zasubskrybować, żeby być na bieżąco. I właśnie później będą już ciekawsze te questy i ciekawiej będzie się nam rozwijała ta paczka. Ale no tutaj widzicie, że sobie tam e, progresujemy dalej w te questy. E, nie są one trudne, tak jak mówiłem, bardzo fajne, proste. O, tutaj pozyskujemy właśnie dirta. Ta metoda jest trochę uporczywa, ale no nie ma nic za łatwo, niestety. I w sumie to zostały trzy, bodajże cztery questy i będziemy je skończyć. Też chcę trochę wykończyć to pomieszczenie, bo jest strasznie ciasno tu. Z okazji, że mam już drewno, mogę sobie zrobić pierwszy drewniany kilof, aby móc zacząć kopać. I właśnie widzicie, że tam trochę sobie wyczyściłem. No i teraz będę po kolei kończył już tę zakładkę, więc w sumie usłyszymy się, jak skończę już ją. No i tutaj mamy już zaliczony nasz kolejny rozdział. Zostało ich bodajże chyba jeszcze dwa, może trzy, coś mi się... Dwa jeszcze, czyli tak jak myślałem, ale trzeci będzie chyba raczej krótki, więc co? Teraz będziemy głównie się opierali na drewnie, dlatego też muszę sobie zrobić większe zapasy tą metodą, więc tu widzicie, że mam już trzydzieści pięć, bo to jest bardzo monotonny po prostu tok zbierania, więc po prostu wam to pomijam. Znaczy, no możecie w sumie dać znać, czy chcecie bardziej takie filmy z całości, że tak jakby typu e, live, coś takiego i po prostu umieszczać wszystko, co ja robię, czy po prostu wam skracać jak najwięcej się da. Właśnie to nam wyszło trochę tak długo tego odcinka, no ale no po prostu było trochę tych questów. Myślę, że późniejsze będą trochę krótsze, ale no wiecie. Tutaj możecie zaobserwować, że ja craftuję kolejne rzeczy, czyli teraz już na przykład beczka, dzięki której uzyskamy wodę, no, która jest bardzo potrzebna akurat, bo późniejsze maszyny też będą na niej pracować. I właśnie nie ma tu trochę miejsca i właśnie w tę stronę bym chciał to rozbudować. Nie zwracać uwagi na to, że to jest nierówno, wyrównamy to później, nie martwcie się.
Doprowadzimy to do stanu pierwotnego, żeby to ładnie jakoś tak wyglądało. E, no i tutaj nam się woda produkuje już. Wrzuciłem mech, ale pewnie wszystkie roślinne, e, pochodne będą się do tego nadawały, więc spokojnie możecie wrzucać. No i co? E, ja tu sobie jeszcze wyrównam trochę terenu. E, przede wszystkim, o właśnie to, co wam mówię. No i mamy wiaderko z wodą już. Trochę wyrównałem i ten sufit mnie dobija też, że jest taki za niski. E, I tutaj sobie trochę przyprogresowałem, bo zrobiłem sobie od razu też farmę, e, żeby, e, mieć jedzenie, bo jednak schodzi to jedzenie przy tym używaniu tego vein minera, przez co no, nie chcę też umierać z głodu. No i mamy też pochodnie, które powinniśmy się dowiedzieć wcześniej, jak craftować, ale no sorry, mój błąd. Jeszcze kilka razy się tak zdarzy, że zapomnę, że jak, y, jest ten, jaki jest tok całego tego gry jest opisany w questie i po prostu pominę i będę się zastanawiał później, więc to jest standardowe u mnie, więc naprawdę musicie się przyzwyczaić do tego. Jeszcze nieskończone źródełko wody, aby nie musieć jej robić z tej beczki po prostu. No i co? Siedzimy sobie, niech to sobie rośnie, a my lecimy dalej w quest i to będzie maszynka, która będzie nam bardzo potrzebna, bo dzięki niej będziemy otrzymywać na przykład cobblestone'a wreszcie, który będzie nam potrzebny do reszty questów i ogólnie do tworzenia narzędzi, bo do tej pory jeszcze no, nie mieliśmy jak tego tworzyć, a więc po prostu, e, możecie to zobaczyć, że będziemy to sobie robić w ten sposób. Macie crafting, więc to, y, tu jest właśnie skraftowany i jak zwykle to macie przykład, że zapomniałem o tym, że musi mieć wodę pod sobą i zaraz go przestawię szybciutko, aby miał już tą wodę, y, żeby mógł zacząć pracować po prostu. No i widzicie, jest już postawiony i on sobie będzie tu pracował, przetwarzał. Będzie nam jeszcze potrzebny w późniejszych craftingach, ale to zobaczycie. Y, Ja myślę, że no chwilowo bym mógł was chyba w sumie zostawić, bo i tak się tu zbytnio dużo nie będzie działo, y, pod względem takim, żebym musiał wam tłumaczyć, jak to zrobiłem. Będziecie mieli to zaprezentowane, a ja wrócę za chwilę.
No i tutaj craftuję sobie jeszcze ten młot. Ogólnie nie wiem, do czego one są jeszcze, ale myślę, że one będą działały jak trochę taki vein miner, ale zobaczymy później. No i już przechodzimy do ostatniej. W tym momencie właśnie widzicie, ona jest bardzo krótka, więc no nie zahaczymy jeszcze level drugi. Myślałem, żeby to powiedzieć, że każdy level to będzie w sumie taki jeden odcinek, ale późniejsze będą za długie, żeby to skrócić do jednego odcinka, więc raczej chyba nie, ale no później zobaczycie w sumie. E, Bo mam taki ogólny plan na tą serię, ale no zobaczymy w sumie, jak to wyjdzie jeszcze. No i właśnie tutaj już widzicie, że sobie tak e, ogarnię mniej więcej i to będzie smooth stone, smooth stone do naszej maszynki, i później gravel, powstanie nam gravel do naszej maszynki, sand, no i sand ostateczny, czyli piasek do yy, piecyka i powstanie nam szkło. I będziemy mogli później przejść już do następnej zakładki, więc tutaj macie szybkie craftingi tego, jak co i jak powstaje. I koniec. Zakończyliśmy kolejną zakładkę. Level pierwszy ukończony, czyli najprostszy. I możemy przejść do drugiego. Więc pierwsze co, musimy zdobyć te pebbles, tylko teraz diorytu, granitu i andezytu, aby skraftować takie jakby żelazo, tylko ze stone'a i właśnie na nim będą się opierały późniejsze maszynki, więc tutaj macie pokazane, a ja idę teraz kopać. No i właśnie jak sobie już nakopaliśmy, to możemy sobie zrobić wreszcie to rough mixed yy, stone bodajże. To jest to i później przepalając w piecyku dostaniemy sztabki, no i te sztabki będą już wykorzystywane do dalszej produkcji, więc to wam mogę powiedzieć.
O. No i tutaj mamy już tą sztabkę i sobie będziemy yy, ten boson, bo, boson pot, przepraszam, że nie umiem tego wymówić, ale po prostu pomoże nam w pasywnym y, pozyskiwaniu drewna, że nie będziemy musieli go wyrastać, tylko on sobie będzie sam sobie rosło to drzewo w nim i będzie się ścinało. I właśnie tutaj próbowałem zrobić to na drawerze, ale zapomniałem, że mogą wypadać inne rzeczy, więc po prostu będzie najlepszym sposobem skrzynka, nasz ten drewniany hopper i jeszcze musimy dodać siekierkę, która będzie ścinała nam automatycznie drzewa. I co najfajniejsze, ona się tu nie będzie niszczyć, przez co wkładamy raz i mamy święty spokój do praktycznie kiedy nam się zechce zastopować tą produkcję. I właśnie tutaj Wam pokażę, czyli bonsai pot, y, dirt, y, sadzonka i siekierka. Z pierwszego mi nie wypadło, trochę dziwne. Ściąłem później drugi raz ręcznie, aby zobaczyć, czy się nic nie zbagowało. No i właśnie już się nam robi, więc będzie bardzo fajnie. Przynajmniej to tutaj jeszcze raz wkładam siekiereczkę i już ścina się, <laughs> więc po prostu automatycznie się będzie drewno robiło, przynajmniej jedna rzecz. I jeszcze zrobię ten e, drawer controller, który będzie nam potrzebny do później do robienia magazynu e, z drawerów. Przez co będzie taki jeden drawer to jeden przedmiot, więc będzie taki bardziej na większą ilość tych przedmiotów. E, I jeszcze specjalną beczkę do produkcji lawy, więc to są dwie rzeczy, które zrobię. No i wpierw zrobię, zrobię, zrobiłem właśnie tą beczkę. I tutaj macie kolejny przykład, że zapomniałem o tym, że potrzebny jest ogień pod spodem, więc jeszcze szybkie ognisko. I będzie nam się właśnie teraz produkowała lawa. Można ją robić z tych pebbles, a jak i z całych bloków, więc to możecie mieć na uwadze. I jeszcze potrzebować będziemy wiaderka. Oczywiście zapewne to wiaderko będzie nas podpalało, więc zobaczymy w sumie. No i mamy drawer control zrobiony, jeszcze trochę tych pebbles, żeby nam się lawa dorobiła. I co? I będziemy mogli wyciągać i będzie skończony kolejny nasz jakby mm, etap. W drugim poziomie, jakby pier- część pierwsza, można tak to nazwać. O, ja bym tak to w sumie nazwał. I wiaderko z lawą jest jednorazowego użytku, czyli jak podniesiemy i wlejemy, to już jest koniec. I ono się rozwala. I teraz właśnie widzicie, że mnie podpaliło i no najlepiej mieć wodę blisko siebie. No i dużo jedzenia, żebyśmy nie umierali z tego głodu, no nie? Ale mamy skończone już to najważniejsze. Tam trochę zapowiedź do następnego odcinka, ale no. Mam nadzieję, że Wam się bardzo podobało i zachęcam do zasubskrybowania i zostawienia łapki w górę. I co? Czekajcie na kolejny odcinek z tej serii i dziękuję Wam bardzo za oglądanie.